Za 7,5 minuty będzie dziewiąta, no i to jest ten moment, w którym sprawdzamy, co tam w kalendarzu. A opowie Państwu o tym Filip Jaślar, czyli pocztówka dźwiękowa od wuja Filipa.
Skoro zawiodły tradycyjne metody, spróbujmy poezją. Ukróć już przymrozków harce, zostań ciepłym marcem. Pocztówka wuja Filipa z domu. Dzień dobry, 24 marca. Imieniny dziś obchodzą Dzirżysława, Dydak i Oldmir. Latka lecą, to i Oldmir ma imieniny. Wszystkiego najlepszego. A propos tej pięknej melodii. Latka lecą, ale niektóre wydarzenia powtarzają się każdego roku. Choćby pierwsza środa wiosny. Z tego, co widzimy za oknem, nie wynika jednoznacznie, że nastąpiła zmiana pory roku, ale kalendarz nie pozostawia żadnych wątpliwości. Dziś jest pierwsza środa wiosny. Oj, pojechałby człowiek na narty, ale stoki zamknięte. Na szczęście ptacy coraz głośniej świergolą, środy są coraz dłuższe, alergicy wziewni są coraz bardziej zakatarzeni. Wiosna! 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 24 marca jest bardzo ważnym dniem dla historii muzyki. Tego dnia 1962 roku pierwszy koncert zagrali Niebiesko-Czarni. W składzie tego zespołu byli Helena Majdaniec, Czesław Niemen, Krzysztof Klenczon, Andrzej Nebeski, Michał Burano, istny Dream Team. W latach 70. zespół częściej występował za granicą niż w Polsce. Brzmi znajomo. A co u grupy Mozarta? U nas wiosna. Dokładnie 63 lata temu Elvis Presley został powołany do wojska. Szkoda, że jeszcze wtedy nie było festiwalu piosenki żołnierskiej w Kołobrzegu. Starszy szeregowy Presley przyjechałby nad Bałtyk i zapewne zgarnąłby złoty pierścień.
Przyjedź, mamo, na przysięgę, zaproszenie przysłałsze.
Poza złotym pierścieniem otrzymałby zaproszenie na festiwal do Zielonej Góry, gdzie wygrałby złoty samowar.
Przychodzi mama dla kliatwy.
A tak talent Elvisa się zmarnował. Szkoda. 24 marca 1973 roku amerykańscy muzycy z grupy Pink Floyd wdali się w ryzykowną polemikę z astronomami, twierdząc, że nie ma ciemnej strony Księżyca. Nie ma, bo ktoś ukradł. Trzeba było uważać. Czas na urodziny.
Dokładnie 340 lat temu przyszedł na świat wybitny kompozytor epoki baroku Georg Philipp Telemann. Skomponował m.in. 50 oper, 1000 suit orkiestrowych, to wiemy. Ale dziś urodziny obchodzi wybitny dziennikarz muzyczny, inżynier, bloger, człowiek, który jest skromny, choć nie ma ku temu powodów, pan Marek Niedźwiecki. Na cześć jubilata Fryderyk Chopin napisał ten oto pean. Wzrost jak wiking szwedzki, przygarbione plecki, głos upojny, profil grecki, wiwat pan Niedźwiecki. Panie Marku, wszystkiego najlepszego.
Kłaniamy się. Filip Jaślar, czołowe skrzypce grupy Mozarta, Niedźwiedziowi oczywiście. Machamy serdecznie i składamy bardzo, bardzo serdeczne życzenia. Za 4 minuty będzie 9:00.
357.